Rękawów do
Kiedy narodzone jeszcze dziecko ma lepszą garderobę od ciebie.
Co kurwa?
Dawaj, oglądamy Wersow, bo ja to obejrzałem, ale obejrzmy.
Ile?
To zobaczysz, chłopie. On ma tam tyle rzeczy, pampersów ma chyba z 3 kilo, jak nie więcej.
Kurwa, ile tych rzeczy?
Chusteczek to ma z 10 pak, całą szafę, kanapę ma te dziecko w pokoju, telewizor ma te dziecko, tak dziecko ma bogaciej ode mnie.
Kurwa,
Wpisz se Wersow.
to by trzeba pisać Wersow, tak? Wersoł, nie?
Tak.
Wersoły. Na pokój naszej córeczki, to jest to, urządziłam pokój dla córeczki?
Tak, to jest to.
Pomocy, nic nie widziałem, więc nie wiem, jak to Wera wymyśliła. Uwaga!
O nie!
O nie!
To jest najbardziej stylowy pokój dziecka, jaki
O kurwa.
Oglądamy, widzowie.
widziałam! Nie! Nie!
Tutaj znajduje się pokój na razie najmniej uczęszczany
O! To jest ten pies. Taki, to jest w lodach, nie? Burza, czy jakoś tak.
Tak. Burza.
przez nas w domu. Wcześniej był to pokój gościnny, a teraz będzie to pokój naszej przyszłej córeczki.
Ja fanem wielkim jestem. Wersoł.
Na razie zobaczcie, wynieśliśmy z tego pokoju wszystkie rzeczy.
Ona ma lepszy pokój od nas.
Tutaj wcześniej stało łóżko, a teraz tak naprawdę on jest pusty i będę
Zobaczysz, co oni zrobią potem. Kanapę to dziecko będzie miało. Łazienkę oddzielną nawet dla siebie.
A ten content oddaje mega, czy nie? U nich z wyświetleniami? Ło panie!
Oddaj.
mogła go od
Oglądamy.
<laughs> Idę zrobić komuś dziecko.
początku do końca urządzić, tak jak chciałam, tak jak mam zaplanowane. Brakuje mi jeszcze kilka rzeczy, jeszcze muszę zamówić kilka mebelków, które do mnie przyjdą i oczywiście w tym odcinku pokażę Wam efekt finalny, ale tak to wygląda jeszcze, jak tutaj nic
Ty widzisz filmik, nie? Normalnie. Tak?
No to widzę, widzę.
Dobra.
nie ma. Ja ogólnie bardzo lubię urządzać dom, urządzać przestrzenie. Jak wiecie, mój pokój też sobie sama urządzałam, też do naszego domu dużo rzeczy dodawałam. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się spodoba. Ja jestem teraz już w końcówce 8 miesiąca ciąży, więc już czas, żeby pozamawiać rzeczy i skompletować już w pełni nasz pokoik. Ja właśnie finalizuję sobie zamówienia, już nie mogę się doczekać, aż te rzeczy do mnie przyjdą i będę mogła Wam je pokazać.
Pomiń, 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 bo to reklama, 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 pomiń.
Ten film powstał
Do wyjebania, dobra.
takiego jak
Tak, pomiń, pomiń, pomiń.
No.
Kiesusia.
Dobra.
Dobra, a ja czekaj, chcę zobaczyć komentarze. Ale to jest cute, że Werka i Karol tak wyczekują na swoją córeczkę. Będą cudownymi rodzicami.
To jest cudne, że para, która ogląda w dzieciństwie, którzy robili hardkorowe rzeczy, zaraz będą rodzicami. Kocham was.
To ciekawe, ile Maja ma lat.
Nie dowiemy się.
Lata do jest. Myślę, że pakowanie torby do szpitala pomogłoby wielu kobiet. Filmów nigdy nie A to taki content chyba pod baby trochę, nie? Bo jest jakaś Iska.
Tak, ale chłopie, to dziecko będzie miało lepszy pokój od ciebie na przykład.
Dobra, zaczekajmy. Trochę się wiesz. Dobra.
Tak,
Z takim jeszcze
Co ty
oglądamy.
opaską fajną.
gadasz do mnie?
Jak tu się nad takim czymś po prostu nie rozczulać? Mega fajne. I na promocji.
<laughs> Musiała dodać.
Kobieta, która ma miliony, mówi na promocji.
Często na TikToku mi się wyświetlają właśnie takie filmiki, w których rodzice utrwalają kształt rączki albo nóżki, stópki takiego malutkiego dziecka i to jest bardzo, bardzo, bardzo słodkie.
Udaje, że jest tanio.
Jestem ciekawa, jak to do końca działa, bo to pewnie po prostu się jakoś tak roztapia, to jest taka masa, a później po prostu ona zastyga. Możemy mieć taką pamiątkę. Dajcie znać, czy wy coś takiego macie i czy polecacie. Mnie coś takiego kusi, żeby zrobić, bo to musi być naprawdę bardzo fajna pamiątka. Jest jeszcze ramka pełna wspomnień i to nawet może być fajniejsze, bo tu można sobie wstawić zdjęcie dziecka i po jednej i po drugiej stronie właśnie tą rączkę i stópkę. I to może być nawet fajniejsze. Chyba to mi się bardziej podoba nawet. My w sumie fotelik też już mamy wybrany, ale zobaczcie, jaka to
Mi się tylko przypomina to, jak Karol ten skakał z dachu domu ekipy do trampoliny pełnych piłek czy czegoś, a nagle kurwa jest tatą, nie?
jest opcja.
To jest takie chłopie dziwne.
<laughs>
To i tutaj część samochodu taka tylnia, ponieważ można sobie tutaj go
Co tu robi samochód?
Testujesz tu foteliki, czy się mieścisz w nich.
przetestować fotelik
<laughs>
Co? O lol, ale pomysłowe, tak w sensie.
auta i można sobie tutaj fajnie zobaczyć i
No patrz, foteliki se przymierzasz do samochodu, czy pas się zgadza, czy będzie fajnie, czy to jak będzie wyglądało i tak dalej.
Lol.
dostosować to, czy ten fotelik dla nas będzie
Fajna sprawa w sumie.
Nie wiedziałeś o tym?
praktyczny.
<laughs> Nigdy nie byłem w sklepie z fotelikami.
Ja byłem.
Jak byłeś mały? Znaczy...
Nie, właśnie jak miałem chyba, nie pamiętam.
Weronika Sowa, Revolut.
Znaczy, w ogóle Twitch jest od 16 lat, więc git.
No, więc nie przyznawaj, ile masz lat.
Część rzeczy już mam, część rzeczy zostają na inny dzień, ponieważ wtedy będę mieć już taki pełniejszy dzień, żeby chodzić po sklepach i uzupełniać wszystko, co jest mi potrzebne jeszcze do pokoju.
Ja mam wystarczająco, bądź cicho.
W międzyczasie wybrałam się w sklepach i część rzeczy zostają na inny dzień, ponieważ wtedy będę mieć już taki pełniejszy dzień, żeby chodzić po sklepach i uzupełniać wszystko, co jest mi potrzebne jeszcze do pokoju.
Czemu ta galeria jest taka pusta? Lol?
W międzyczasie wybrałam się jeszcze na sesję zdjęciową, by uchwycić końcowe, piękne chwile z brzuszkiem.
Pomiń, pomiń, bo tu będą nieładne rzeczy. Oczywiście oni to zablurują na odcinku, ale... O, widzisz? Jak to zabluruję.
Mrał.
<laughs>
Tak fajnie przylegał do skóry.
Nie możesz takich rzeczy pokazywać.
Zobaczymy, jak
Mogę. Kto mi zabroni, człowieku?
dodatkowo
<laughs> Oglądałem sobie ostatnio jakiegoś shota. <laughs> I było, że ten syn to jest wygryw.
Ja.
<laughs> Od razu jak wstanie, to... Znaczy jak się urodzi, to do cyca Wersow, nie?
<laughs> Też to widziałem.
Ale to nie ja powiedziałem, tylko słyszałem to gdzieś. Jakby nie było, że wymyślam takie rzeczy.
tak zależało mi na tym, żeby nie wszystkie te meble były takie oczywiste i zaraz
Dobra.
Jestem...
Co to jest za lampa?
zobaczycie też resztę.
No ona, wiesz, ona jak Karola nie będzie, to musi mieć coś, nie?
Jedź.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, a jest wyższa od niej, to w sumie może się zmieści.
Jeżeli chodzi o małe wieszaczki do szafy, to znalazłam takie w Zarze Home i tutaj akurat chyba opakowanie 6 kosztowało około 40 zł, ale jest tańszy zamiennik, który później znalazłam w Primarku, czyli za 13 zł macie takie oto
O kurde, przepłacone.
wieszaczki. Mam zdjęcie pamiątkowe, które zrobiliśmy jeszcze, jak ja byłam chyba w 5.
O.
miesiącu ciąży albo w 6. miesiącu ciąży USG. 2 miesiące. My, szczerze mówiąc, będziemy mieć dwa łóżeczka z tych dwóch opcji, którą i to jest mała będzie spała z nami. Zobaczymy.
To jest taki content typu mam tyle kaski, że mogę wyjebać na wszystko, co można najlepszego kupić, nie?
No tak.
Jest to przesyłka od Mimi Love. Wszystko w takich kolorkach, które ja delikatne. Kolejny rożek, ale taki beżowy, ale też fajnie się sprawdzą właśnie na jakieś spakować się do
Ale fajne.
Rożek?
szpitala, żeby zabrać jakieś i są to po prostu takie otapicerowane,
Rau.
O, patrz co ma w tym, wróć.
tak jak już Wam wspominałam.
Zobacz, co ma w szafie. Te dziecko. Tu.
Tu?
Jakieś takie smoczki.
Chłopie, one tu ma wypasione te dziecko wszystko.
Fajnie poukładać w szufladach i mieć tutaj porządek.
Zobacz tu. Jak to będzie układać?
W pierwszej szufladzie stwierdziłam, że muszą być najpotrzebniejsze rzeczy, czyli właśnie pampersiaki. Drugą rzeczą są waciki, również
Patrz, co ja tak robię?
Ale generalnie to przejebane rodzić dziecko. Dobrze, że jestem kobietą.
mega potrzebne. Zostały już tylko detale, ale też zobaczcie w efekcie finalnym. A tak prezentuje się pokój naszej córeczki. Na wstępie jest już komoda. W tej komodzie już sobie poukładałam rzeczy. Zobaczcie, tutaj mam przydzielne pampersy, waciki, patyczki, gaziki jałowe, chusteczki, jakieś rzeczy maści tego typu, które nam poleciła położna. W drugiej szufladzie położyłam sobie podkłady, pieluszki tego
Dobra, a teraz tak na logikę, co nie? Generalnie fajnie, że sobie zrobili taki dojebany pokój, ale dziecko jak jest chyba małe, to ono tak chyba i tak śpi w pokoju rodziców, bo muszą go pilnować. Więc generalnie pewnie i tak to łóżeczko przeniosą do swojego pokoju i tam wszystko będą trzymać. I teraz
Albo Wersow stwierdzi, że w tu łóżeczko od razu zaśnie.
wychodzi na to, że pokój cały pokój, skoro tego dziecko i tak w nim czasu nie będzie spędzać.
A się okaże, że jeszcze chłopie mieszkanie zmienią tu to.
typu, które nam
Chyba że po
Dom.
poleciła położna.
prostu zostawią tam dziecko.
W drugiej szufladzie położyłam sobie podkłady, pieluszki, termometr, jakieś
Nie wiem, nie znam się na rodzicielstwie.
No tam pieluch ma.
takie smoczki, tego typu rzeczy, które po prostu nam się przydadzą tutaj pod ręką. I w ostatniej szufladzie też sobie trzymam jeszcze kosmetyczkę, termoforek i dodatkowe pieluszki.
LUL!
Nie ma tutaj ubranek, a to domu nie ma tu jeździć do sklepu, tylko na przykład tutaj mam zapasowe pampersy pod ręką i w ostatniej szufladzie pokażę.
Łazienkę, zobacz, osobną ma. Patrz to.
Tutaj postawiłam sobie kosz na brudne ubrania.
Zobacz łazienkę. O, pa. Zaraz dziecko będzie do pampersa, będzie pa, do łazienki szło, bo ma obok.
Tam będzie stał. Jest to, że tutaj od razu przy przewijaku mamy łazienkę.
Zobacz to.
Łazienka prezentuje się w sumie jak każda łazienka praktycznie u nas w domu. Nie ma tutaj wanny, więc pewnie będziemy musieli naszą córę kąpać w naszej łazience, ale tu jest taka łazienka bardzo praktyczna, blisko. Zamontowałam też tutaj takie wieszaczki. Te wieszaczki stawiłam sobie kosz z takimi rzeczami, które będę mieć na zapas, żeby w razie czego jak te rzeczy mi się skończą, to żeby od razu nie jeździć do sklepu, tylko na przykład tutaj mam zapasowe pampersy, waciki i tego typu rzeczy.
O kurde.
Tutaj powiesiłam plakaty. Już nie pamiętam, z jakiej są Jakieś sukieneczki, w ogóle te sukieneczki są, zobaczcie, takie cute. Dajcie znać oczywiście mamy, czy dobrze zrobiłam, że kupiłam już ciuszki w rozmiarze 56 i
O Jezus, i szafa.
Kurde, właśnie, dziecko pewnie tych połowy ubrań nawet nie ubierze, bo ono z nich zaraz wyrośnie.
62. Troszeczkę mam tam 50, ale
Rel.
Lol.
dosłownie to kilka sztuk, tylko po prostu po to, żeby...
Wiesz, trzy ubrania dziennie będzie nosiło.
Zamówiłam sobie tutaj też rzeczy
Jak się jedno znudzi, to założy drugie w połowie dnia.
Albo zamiast prania to do wyrzucenia.
dla córeczki.
<laughs>
No i są, zobaczcie, jakie cute ciuszki. Zamówiłam takie bodziaki.
Osoby, nie?
Nie no tak.
Szafki, jak to się otwiera? No właśnie,
Kurde, ale na przykład, tak patrząc z perspektywy Friza, to spoko, że sobie znalazł taką dziewczynę, że sobie wszystko sama ogarnia i wiesz, jakby, znaczy to zależy w sumie, czy on lubi wbijać na gotowe, czy nie, ale...
Jaki widziałam!
Hej, telewizor.
Ej, co jest?
Ale dzika lampa.
Oj, musiała strasznie dużo kosztować. No i słuchaj.
O, są książeczki. A to są dobre książki.
Zacznij. No to słuchajcie. Zacznij, kochanie, na dworze nocka. Już ci się kleją.
Zmęczone ocka.
Potem jak tak mówisz dzieciom, to on to potem mówi.
Tak, tak, nie wolno tak, nie wolno tak mówić.
Więc potem jest tak jak, i potem jak tak jak kartoni będziesz mówił.
O Jezu!
Ale pocisk kartoni.
To jest ta od tego, od...
Mortalcia, ta.
Ej, dobra, okej, to jest grube.
Dobra, to jest mega ważne ogólnie, żeby zrobić zdjęcie tego, co już tutaj jest, żeby nie kupić tego.
Tak, żeby nie kupić tego.
Na pamiątkę chcą, żeby Liu Friza.
Ej, posuń się, bo tutaj trzeba zrobić fotę.
O ja pierniczę.
Właśnie tak, bardzo.
<laughs> No właśnie, zdjęcie, żeby pokazać, że...
Oj, przyszedł Noliw, przyszedł Noliw.
Ej, patrz.
Co to Noliw? Co?
Ten chłop, co z baby, z chłopaka na dziewczynę się zmienia.
To? A czy przecież on?
No. No, niby jest chłopakiem, a wygląda chłopie.
Ja nie wiem, bo ja nie oglądam.
Ej, patrzę na taki pokój.
Jakby... A, bo on był w tym.
Ta.
W... Coś tam...
T5M2.
Tak.
Jaki mam ochotę mieć dziecko.
Ja nie oglądałem żadnego odcinka.
Love, ej!
Dlatego nie wiem.
Ale on się zachowuje jak dziewczynka taka, zobacz.
Ej, to są poduszki specjalnie
A generalnie to on tak jakby uważa, że jest dziewczyną, ale jest chłopakiem, czy jest na odwrót?
Uważa, że jest, w sensie jest jakby wszystko, jakby zachowuje się jak dziewczyna, ale tak serio jest chłopakiem. Tylko jakby zachowuje się jak dziewczyna, robi wszystko jak dziewczyna i tyle.
Okej, ale on uważa, że jest dziewczyną, czy on po prostu się tak zachowuje, ale uważa, że jest chłopakiem?
Po prostu się tak zachowuje, nie wiem czemu.
zrobione, tak?
No.
Pierwsza literka imienia normalnie.
Zobacz, co chłop robi.
Ja bym mogła mieć taki
Ja myślę, że on bardzo dobrze im content nakręca dla wszystkich fanów tego. Euforii, o, bo tam też taka typiara była.
pokój w ogóle w takim stylu przecież.
Boże, jak ja miałem miesiąc, nie miałem telewizora 50 cali w pokoju.
Tylko że na odwrót chyba.
Nie, nie, czy to są malutkie... Jezu!
Jezu! Jezu, ubranka! <laughs> Nigdy w życiu nie widziałam ubranek! O Jezu! Ja pierdolę. <laughs> Dobra.
Idziemy dalej.
Oczywiście.